Witam Was serdecznie w kolejnym odcinku Kronik Zmian na Ziemi. Dzisiaj rozpoczynamy od fascynującego znaleziska archeologicznego poczynionego w Poznaniu. Nieco później odniesiemy się do tematu, który poruszył niedawno światowe media, a konkretnie opowiemy o odkryciu przodka koronawirusa SARS-CoV-2, który to był w posiadaniu laboratorium w Wuhan jeszcze 7 lat temu. Następnie opowiemy o rosnącej liczbie lodu na Antarktydzie. Natomiast zakończymy oświadczeniem USA, które oficjalnie złożyło wniosek o wyjście ze Światowej Organizacji Zdrowia. I to byłoby już na tyle tytułem wstępu, a zatem nie pozostaje mi już nic innego, jak życzyć Wam wszystkim miłego seansu. No i może jeszcze zaprosić Was na nasze inne kanały oraz transmisje na żywo prowadzone regularnie na serwisie YouTube oraz Twitch TV. Polscy archeolodzy odkryli pozostałości budowli obronnych sprzed około 1000 lat. Zdaniem archeologów odkrycie masywnych umocnień obronnych sugeruje, że Poznań mógł być faktyczną pierwszą stolicą Polski. Do tej pory uważano, iż zgodnie z legendami było to Gniezno. Na jednym z poznańskich placów budowy natrafiono jednak na potężne mury obronne stworzone z drewna, kamienia i piasku. Ich grubość wynosiła 40 metrów, a wysokość aż 12 metrów. Są to największe tego typu konstrukcje znalezione w Polsce, a fortyfikacje zdają się pochodzić z X wieku. Natrafiono na nie na głębokości 7 metrów w rejonie Ostrowa Tumskiego. Analiza murów wykazała, że ściany zostały wzniesione między 968 a 1000 rokiem naszej ery, co przypada mniej więcej na okres rządów Mieszka I. Archeolodzy ustalili, że infrastruktura obronna Poznania składała się z trzech linii. Było to coś w rodzaju pierścienia obronnego, który otaczał miasto i łączył się ze sobą. Takie mury pojawiały się jedynie w najważniejszych ośrodkach państwa polskiego i, co ciekawe, w Gnieźnie, które oficjalnie jest pierwszą stolicą Polski i znajduje się 60 km od miejsca wykopalisk, nie znaleziono pozostałości takich konstrukcji. Archeolodzy uważają, że budowanie tak imponujących murów na terenie Poznania może wskazywać na jego wyższą rangę w porównaniu do Gniezna. Zgodnie ze słowami kierownika wykopalisk Antoniego Smolińskiego, do tej pory uważaliśmy Poznań za osadę o drugorzędnym znaczeniu. Jednak biorąc pod uwagę odkrycie tych olbrzymich fortyfikacji, ta teza jest mocno dyskusyjna. Wiele wskazuje na to, że to wczesnośredniowieczne miasto było strategicznym centrum chrześcijańskiego państwa Mieszka I. Naturalnie to zagadnienie wymaga jeszcze dalszych badań, lecz jeśli okaże się, iż Poznań faktycznie pełnił funkcję stolicy Polski, to być może książki do historii będą musiały zostać zmodyfikowane. Do tej pory wiadomo nam, iż w różnych okresach historycznych funkcje te pełniły kolejno Gniezno, Kraków, a teraz Warszawa.
Opuszczona kopalnia miedzi w Mojiang na zachodzie Chin zainteresowała niedawno badaczy. Jeszcze w 2012 roku 6 mężczyzn, którzy weszli do tej pełnej nietoperzy kopalni, wyszło z niej z ciężkimi problemami oddechowymi. Jak się okazuje, ich problemy zdrowotne były wywołane koronawirusem, który jest bezpośrednim przodkiem wirusa SARS-CoV-2. Zdaniem naukowców, oba wirusy dzielą ze sobą 96% genomu. W zaledwie rok później próbki kału nietoperzy żyjących w tej starej kopalni zostały wysłane do najbliższej placówki, która mogłaby je przeanalizować. A zatem do laboratorium w Wuhan. Tam wirus otrzymał nazwę RABT-CoV 4991 i w zasadzie zniknął z radaru społeczności naukowej. Informacja o tym wirusie pojawiła się jedynie w jednej pracy naukowej, która nie nadmieniła jednak o tym, iż wywołał on zgon u 3 z 6 zarażonych nim ludzi. Laboratorium w Wuhan było oskarżane o tworzenie broni biologicznej niemal od samego początku pandemii. Teraz, gdy mamy już pewność, iż chińscy badacze posiadali takiego wirusa przez co najmniej 7 lat, wszelkie teorie o rozpoczęciu epidemii na targu rybnym w Wuhan można włożyć między bajki. Zresztą nawet chińskie Centrum do Spraw Kontroli i Zapobiegania Chorobom oficjalnie uznało, iż targ rybny w Wuhan był ofiarą epidemii, a nie jej źródłem. Słynna zupka z nietoperza okazuje się więc niczym innym jak nieśmiesznym żartem. Jak na razie nie odkryto przekonujących dowodów na to, że wirus jest rezultatem inżynierii genetycznej. Nowa wersja zdarzeń zakłada, że wirus w jakiś sposób wydostał się z kopalni w Mojiang oraz dotarł aż do Wuhan. Z drugiej strony nie wypada tutaj nie wspomnieć o informacjach idących ze strony rządu Stanów Zjednoczonych, ponieważ zarówno prezydent tego kraju Donald Trump, jak i sekretarz stanu Mike Pompeo otwarcie mówili o tym, iż uzyskali wiarygodne dowody na to, że SARS-CoV-2 jest dziełem chińskiego laboratorium. Choć jak na razie rząd USA nie podzielił się tymi dowodami z resztą świata. Warto tu również przypomnieć, że jeszcze w 2017 roku na łamach czasopisma naukowego Nature ukazał się artykuł, w którym ostrzegano przed wydostaniem się niebezpiecznego wirusa z laboratorium badawczego w Wuhan. Wszyscy domyślamy się chyba, że aby pracować nad najniebezpieczniejszymi patogenami na świecie, dane laboratorium musi spełniać kryteria dla najwyższego poziomu bezpieczeństwa biologicznego BSL-4. Na całym świecie powstało bardzo niewiele tego typu obiektów. Gdy Chiny uruchomiły swoje pierwsze laboratorium do badań nad patogenami w 2017 roku, już w rok później pojawiły się wątpliwości co do używanych w nim środków bezpieczeństwa. We wspomnianym wcześniej artykule wprost wskazano, że laboratorium zajmuje się m.in. badaniem gorączki krwotocznej krymsko-kongijskiej, ebolą, wirusami SARS i Lassa. A zatem wszelkie problemy w infrastrukturze bezpieczeństwa powinny być szybko naprawione. Warto tu również wspomnieć słowa biologa molekularnego Richarda Ebrighta, który przypomniał, że wirus SARS już kilkukrotnie zdołał opuścić silniej zabezpieczone obiekty w Pekinie.
Nie wiadomo, czy SARS-CoV-2 opuścił to laboratorium przypadkiem czy celowo, lecz możemy być pewni, że władze Chin nie przyznałyby się publicznie do takiego błędu. Nie wspominając już o możliwości, iż nie był to błąd, a celowe działanie. Powierzchnia lodu morskiego na Antarktydzie w czerwcu tego roku jest większa niż w czerwcu 1980 roku. Obecnie wielkość lodu morskiego wynosi ponad 700 tysięcy km2 więcej niż 4 dekady temu. Czy jest to oznaka nadchodzącego ochłodzenia? Jeśli komuś wydaje się, że Antarktyda rozmarza i szybko traci lód, bo tak powiedziano mu w telewizji, to niech lepiej pomyśli jeszcze raz, bo jest to nieprawda. Okazuje się wręcz, że wielkość lodu morskiego w czerwcu 2020 roku to aż 13,2 miliona kilometrów kwadratowych. W tym samym czasie w 1980 roku było to 12,5 miliona kilometrów kwadratowych. W międzyczasie prawdą jest, że lodu ubywa w Arktyce, z tym, że Antarktyda ma go aż nadto. Dodatkowo warto zwrócić uwagę na koncentrację lodu morskiego. W czerwcu 2020 roku zajmował on 9,6 miliona kilometrów kwadratowych, a 40 lat wcześniej o milion kilometrów kwadratowych mniej. Koncentracja lodu morskiego jest zmienną istotną dla klimatologów i nawigatorów morskich. Jest to stopień nagromadzenia się pokrywy lodowej, opisywany czasem jako stosunek występowania lodu względem wolnej od lodu powierzchni oceanu. Być może to, co obserwujemy obecnie na Antarktydzie i na zyskującej lód Grenlandii, to zaledwie przedsmak tego, co może nas czekać w najbliższej przyszłości. Dotychczas cały świat walczył tak gwałtownie z globalnym ociepleniem, że aż trzeba będzie wkrótce walczyć z nieuchronnym ochłodzeniem. Najwyraźniej interglacjał się kończy, a słońce jest niebywale spokojne i prawie na pewno to ono ma dominujący wpływ na ziemski klimat. A z całą pewnością nie jest to ludzkość. Donald Trump oficjalnie zrealizował jedną ze swoich gróźb. Przed 2 dniami amerykańskie media doniosły, że Stany Zjednoczone oficjalnie wychodzą ze Światowej Organizacji Zdrowia. A co za tym idzie, wstrzymują również finansowanie na rzecz tej organizacji. Prezydent USA już od dłuższego czasu twierdził, że Światowa Organizacja Zdrowia jest pod pełną kontrolą Chin. Choć to właśnie Stany Zjednoczone wpłacały dotychczas największe składki spośród wszystkich państw członkowskich, czyli około 450 milionów dolarów rocznie. Donald Trump mówił również, że to Chiny są odpowiedzialne za pandemię koronawirusa, a WHO nie tylko przymykała oko, ale też jest współodpowiedzialna za obecną sytuację na świecie. Decyzja w sprawie opuszczenia Światowej Organizacji Zdrowia w trakcie trwania pandemii została już przesłana do sekretarza generalnego ONZ w poniedziałek 6 lipca.
Proces wyjścia ze struktur tej organizacji potrwa rok, a przeciwnicy Trumpa już teraz zarzucają mu brak odpowiedzialności i uważają, że sytuacja w kraju w związku z trwającą pandemią może się znacząco pogorszyć. Natomiast stacja CNN wskazuje, że ewentualna porażka Trumpa w nadchodzących wyborach prezydenckich może spowodować nawet anulowanie tego wniosku. Stany Zjednoczone to kraj najbardziej dotknięty z powodu koronawirusa i potwierdzono tam już ponad 3 miliony zakażeń. Jak na razie doszło tam do ponad 133 tysięcy zgonów, a sytuacja jest bardzo trudna do opanowania. Dla porównania Chiny, przynajmniej według oficjalnych statystyk, znacznie lepiej poradziły sobie z koronawirusem i według oficjalnych danych zaraziło się nim tam 85 tysięcy ludzi, a jedynie 4600 z nich zmarło. Sęk w tym, że trudno stwierdzić, na ile wiarygodne są te dane. No cóż, to byłoby już na tyle, jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. Jeżeli interesują Was tego typu treści, gorąco zachęcam do sprawdzenia naszej strony internetowej zmianynaziemi.pl, zaobserwowania naszych mediów społecznościowych oraz oczywiście sprawdzenia również naszych innych kanałów, takich jak Tylko Nauka, Tylko Medycyna, no i oczywiście obserwowanie naszego stale rozwijającego się projektu Tylko Gramy. Jeżeli interesują Was gry komputerowe, bądź też chcecie posłuchać, jak ja oraz prowadząca kanał Tylko Nauka męczymy się z różnymi produkcjami, możecie czuć się zaproszeni.